Wiecie, za czasów średniowiecznych był wyrok śmierci, który się nazywał tak zwany opuszczenie kamienia młyńskiego na głowę, dla takiego potwadziochy. No i to chodziło o to, że z dużej wysokości kamień młyński był ci spuszczał na głowę, musiał tak równo, znaczy ten kat musiał równo wymierzyć cel, żeby się na głowę prosto kamień spadł, nie? I przykładowo taka była rura metalowa długa, ty sta, stałeś pod tą rurą, a kamień, oprawca stał z kamieniem na, na, na przykład piętnaście metrów nad tobą i kamień nie poszedł rykoszetem, bo leciał, w rurze leciał, nie? Czyli ka, tak jakby się kamień zatrzymał się na, na twojej głowie ludzkiej, a to kamień młyński dwadzieścia kilo jak, jak, jak nie lepiej ważył i tego, no i stawałeś nad, nad tą rurą, opra, oprawca po specjalnej drabince musiał wchodzić na, na, na to rusztowanie, bo przecież takie by go tam nie, nie wnieśli na te rusztowanie. No i taki nie, nieszczęśnik stał pod tą rurą, no i patrz, i ten moment najważniejszy.
Nie gadaj, bo świetnie, bo nie jadę, bo oni.
No zaraz. A nie, tu mnie nagrywają i później to... I, i nieszczęśnik stoi pod tą rurą, wy, wy to, znaczy mówię, no metalową, i ja sobie wymyśliłem, że, że z, z wrażenia Ojcze Nasz uklęknął z tego bólu i nie, nie dokończył, tylko powiedział oj, widziano ducha, a więc to, i to wyglądało o, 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 o mniej więcej. Daj klapkę trzy cztery. Nagrywanie sceny filmowej. trzy cztery mów.
Trzy, cztery.
Dobra. Do, dobrze stoi pod rurą, dobrze stoi. Kacie, puszczaj kamień. I... O, o, aj, co, co za jakiś silny ból. Ojcze Nasz przed śmiercią muszę mówić. O, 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 au. O. O. No, no, no.